Witam serdecznie wszystkie osoby, które gdzieś na ten filmik trafią. Dzisiaj jest mi troszeczkę wygodniej, ponieważ skorzystałam z rady mojego kolegi Tomasza i nie trzymam już telefonu w ręku. Zrobiłam sobie statyw. Pokażę go, jak on wygląda, bo może znowu ktoś inny też mieć taką, taką potrzebę, więc warto się dzielić dobrymi doświadczeniami. Statyw to jest taka kawałek tekturki, wycięty w takim kształcie, o, poroz-, rozłożony tak. I tutaj są wycięte takie miejsca cztery, które służą do podparcia telefonu. I te, dlaczego cztery? Bo są dwie pozycje dla tego telefonu. Jedna taka pochylona i druga taka, która w tej chwili jest mój telefon, czyli pozycja prosta, bo lepiej widać jest yy, nagranie. To pokazuje ta sytuacja, że całe życie człowiek się uczy i może się nauczyć tego, jak lepiej sobie nagrać filmik. O, to tyle yy, tytułem wstępu. Yy, te osoby, które oglądały filmik poprzedni, pamiętają, że yy, mówiłam, że następnym razem powiem, kto jest autorem yy, plakatu. Ten plakat yy, był wykonany na konkurs dotyczący bezpieczeństwa w pracy i otrzymał wyróżnienie. Ten, on, ten plakat ma jakieś siedem osiem lat. Autorem tego plakatu jest pan Marek yy, Kuciński. Także ja gratuluję pomysłu, naprawdę dla mnie plakat jest yy, super. O, widzicie, i teraz mając statyw mogę mieć karteczkę, mogę założyć okulary, jak mam taką yy, potrzebę i mogę również mieć ściągawkę na kolanie i do niej sięgnąć. Dobrze się składa, że ten plakat był na konkurs o bezpieczeństwie, bo mamy wszyscy świadomość, że ta sytuacja, w jakiej się znaleźliśmy, bardzo zaburzyła nasze poczucie bezpieczeństwa. Yy, obawiamy się o pracę, czy będziemy ją w przyszłości mieli. Obawiamy się dzisiaj o, swoje, o życie swoje, najbliższych. Obawiamy się yy, o zdrowie, obawiamy się, jak to będzie yy, w przyszłości. I myśląc o tym, że pewnego dnia ta sytuacja się skończy, wyjdziemy z kwarantanny, trzeba się do tego przygotować, zarówno fizycznie, jak i psychicznie. To, co zaproponuję dzisiaj, to jest przygotowanie się do przyszłości, ale to jest również na czas kwarantanny, poprawienia sobie samopoczucia w tych okolicznościach.
Kiedy długo chodzimy, jesteśmy zmęczeni, to yy, z przyjemnością sobie siadamy na fotelu, na kanapie, na krześle i wtedy nasz kręgosłup jest nam wdzięczny, że może trochę odpocząć. Ale pozycja siedząca wcale dla naszego kręgosłupa nie jest korzystna. Kiedy robimy to długo, to nasz kręgosłup wcale nie jest zadowolony. I podejrzewam, że wiele osób odczuwa ból na różnych odcinkach kręgosłupa, od lędźwiowego po kręgosłup szyjny. Jest to właśnie wynik nadmiernego czasu, który spędzamy w pozycji siedzącej. Mamy różnego rodzaju ograniczenia, mamy różne metraże domu, swoich mieszkań, nie wszyscy mamy ogródki, ale na pewno każdy z nas, jak się tak przyłoży i poszuka w internecie, to znajdzie ćwiczenia gimnastyczne, które będą dobre dla niego i będą dobre dla, do spełnienia w tych warunkach, w jakich mieszka. Nie każdy może machać rękami i nogami na dużej przestrzeni, ale można znaleźć coś, co będzie nam sprzyjało. Jeżeli nikt nie ćwiczyliśmy wcześniej, to warto zacząć od ćwiczeń, które nie będą zbyt intensywne. Nie rzucać się na nie, że dzisiaj zrobię wszystko. Dzisiaj będę ćwiczyć godzinę. Takie podejście powoduje, że zniechęcamy się bardzo łatwo. Że następnego dnia tak nas wszystko boli, że mówimy, no tak, miało być lepiej, a jest gorzej. Wszystko, słuchajcie, małymi krokami. piętnaście minut odpowiednich ćwiczeń. Potem możemy je sobie wydłużać. Znaj- porozmawiajmy ze swoim kręgosłupem, które miejsca on chciałby, żebyśmy go wsparli. I znajdźmy właśnie takie ćwiczenia, które będą dobre na ten fragment kręgosłupa. Żebyśmy nie przesadzili, żebyśmy nie poszli w drugą stronę. Dlaczego te ćwiczenia są takie ważne już na ten, na ten moment? Właśnie dlatego, żeby nasz organizm się rozruszał, żebyśmy organizm sobie dotlenili, bo spędzając dużo czasu w pozycji siedzącej, mamy tendencję, no szczególnie kobiety, my oddychamy tutaj szczytami płuc i mamy organizm niedotleniony. I warto pomyśleć o tym, żeby dostarczyć swojemu ciału jak największą ilość powietrza. No wiadomo, pogoda nam teraz sprzyja, więc możemy sobie spokojnie poćwiczyć przy otwartym yy, oknie.
Te ćwiczenia na teraz są ważne również dlatego, że zmienia nam się metabolizm ze względu na niedobory ruchu. Też trudno, nie, nie, wie, nie wiem, jakie Państwo robicie sobie zakupy, jaką, jak, jaką sobie stosujecie dietę, więc również z tego względu ćwiczenia fizyczne byłyby dla naszego organizmu bardzo korzystne. To jest jakby na dziś. Będziemy się lepiej czuli, kiedy będziemy ćwiczyć, naprawdę. Ja nie należę do osób, które wcześniej jakoś intensywnie y, ćwiczyły, natomiast w tej chwili staram się dzień zacząć od piętnastu minut. Ja myślę, że to nie będzie żadna reklama czy kryptoreklama, jeśli powiem, że zaczynam takie w internecie pobudka mistrzów. piętnaście minut dla początkujących, to jest ważne, dla, w moim wydaniu to jest ważne, że to jest dla początkujących, bo kiedy koleżanka mi przysłała to, co ona ćwiczy, no to byłoby, byłby kłopot. Więc poszukajcie sobie Państwo takich ćwiczeń, które będą dobre dla Was. Na dziś pomóc swojemu kręgosłupowi, na potem yy, być sprawnym i jeszcze na potem też, żeby przy odmiennym trybie życia nie okazało się, że w praniu nam się pokurczyły ubrania. To, co jest za mój plakat, wisi na szafie. I y, ja ćwiczę, ponieważ chciałabym te rzeczy móc po kwarantannie włożyć, bo je po prostu lubię. A poza tym, no, myślę, że będziemy mieć y, dużo wydatków innych i są rzeczy, na które nie musimy wydawać pieniędzy. Skorzystajmy z tego, co mamy, więc zadbajmy o swoje ciało tak, abyśmy mogli wskoczyć w ulubione ubrania, kiedy już swobodnie będziemy wychodzić po kwarantannie. Do zobaczenia!